Innych koszulek nie masz już. Siemanko, z tej strony Krzysztof.
I Marcin.
Witam Was na kanale Piwni Bracia. Dzisiaj kolejna recenzja. No, zaczynamy.
Dzisiaj kolejna recenzja jednego piwa z jednego browaru.
Stosunkowo młody browar na polskim rynku. Buteleczki musieliśmy zamówić przez internet.
Ciężko dostępny. Znaczy ciężko, względnie ciężko.
Względnie ciężko, przynajmniej u nas, yy, ale udało się. Po raz pierwszy piłem ich piwo na festiwalu w Gdańsku. Więc przyszedł czas teraz na wersję butelkową w naszej prostej recenzji.
Dobra. A o jakim browarze mowa? W ogóle powiedzieliśmy?
Nie.
A o jakim browarze mowa?
Antybrowar. Anty, bo nie jest browarem takim jak Żywiec.
Idealna nazwa dla browaru kraftowego w sumie.
Dokładnie. Na tapetę dzisiaj bierzemy takie piwo.
Propan. Piwo w stylu pszeniczne India Pale Ale, czyli kolejne piwo na lato.
Kolejne <laughs> piwo na lato, dokładnie. sto procent Wheat American India Pale Ale.
Czyli czego możemy się spodziewać? Pszenicznego piwa z wysoką goryczką.
Ja właśnie jestem ciekawy, co było koncepcją dla tego piwa. Czy to będzie bardziej India Pale Ale, czy bardziej Wheat? pięć przecinek sześć procent alkoholu, I W pięćdziesiąt pięć, więc goryczka jest średnia, bym powiedział.
No, wiesz, żeby takie goryczki były w pszeniczniakach.
To, pra-, to prawda, zaraz przetestujemy.
Zobaczymy.
Buteleczka bardzo ładna, kolorystyka jak najbardziej. Same amerykańskie chmiele. Jest to stosunkowo młoda warka.
Do it! Just do it!
Nie mamy szkła firmowego, nie widziałem ostatnio na festiwalu, może bym zakupił.
Także czekamy.
Czekamy. Będzie co opowiadać, ja tak uważam.
O Jezu, ja już tutaj czuję. Taka Ameryka?
Ameryka mi się wydaje typowa taka lekka wersja tropikalna.
No.
Dobra.
Ej, ej, ale gdzie ty mnie z tym nosem?
No to... Ale bardzo ładnie pachnie.
Ale gdzie ty mnie z tym nosem?
<laughs> Piana jest dosyć ładna.
Drobna pęcherzykowa, u mnie jest niska.
U mnie jest na jeden palec. Barwa, to znaczy jest na pewno bardzo mętne piwo.
No.
Bardziej podchodzi to pod kolor pomarańczowy, taki zblakły, wyblakły pomarańczowy.
No, taki wyblakły pomarańczowy.
No ja powiem, że tego wheata to nie za bardzo.
Taka typowa Ameryka.
Typowo Ameryka, ale w takiej wersji tropikalnej, lżejszej, czyli ananasy.
Wita mało czuć, albo, albo...
No, ma, ma, malutka, albo w ogóle ja, że chociaż jakiegoś...
Może, może takie banany, tak wypełnienie jest tych bananów, wiesz, że, że...
No, może jak tak teraz ty mi mówisz, to może yy, Ameryka, ale w tle bananki takie się, no może być.
Taka, wiesz, jest Ameryka, ale takie... No... Takie wypełnienie tych bananów, tego aromatu jest.
Mhm. No dobra, co? Trzeba dziabnąć. Piana szybko opada. Uuu, ale lepi szkło.
No, no to...
I lecimy.
Dosyć wodniste.
Mhm.
Dobra.
Goryczka jest taka...
No ale przetestuj goryczkę po trzech łykach, nie?
No goryczka jest taka, ja bym powiedział poniżej średniej.
Poniżej. Nie?
Jest wyczuwalna, ale no nie jest wysoka.
Mhm. Ale z drugiej strony to dobrze pasuje do tej lekkości tego piwa, bo piwo jest niesamowicie lekkie, jest też troszeczkę wodniste, ale temu piwu to akurat nie przeszkadza.
Tak. No. W smaku...
Jest... Ja to samo co w aromacie mi się wydaje, czyli...
Ta. Chociaż tutaj może trochę więcej tego grapefruita jest takie, przez, przez tą goryczkę jest takie trochę cierpkie.
Ta, o! Ma, ma, masz, masz rację. Czerwony grapefruit, ale też jest słodkie, czyli te ananasy, o których wcześniej wspomniałem, plus mango. No.
Ciekawe piwo.
Kolejne dobre piwo na lato.
No.
W ogóle, gdzie jest ta pszenica? <laughs> Dla mnie to jest ciekawe, jak można zrobić, wiesz, piwo sto procent pszenicy, jak te chmiele wszystko potrafią zakryć.
Ja bym powiedział, że w aromacie w sumie jest więcej pszenicy niż w smaku.
Tak.
Chociaż, chociaż trochę, chociaż...
Ale ten grapefruit, ale goryczkę już coraz mocniej czuć, co?
No, ta, ta, to fakt.
Ten grapefruit w ogóle zaczyna się wybijać. Kurczę, aż mi się coraz bardziej...
No.
Ale to jest przyjemne, cały czas to wszystko jest takie przyjemne.
Tak.
To zalega, ale to jest w sposób taki przyjemny. Kurczę, wręcz coś takiego jak, nie wiem, taki napój, który ma dużą ilość cukrów, co niby orzeźwiający, ale zaraz chce się, wiesz, kolejnego łyka, nie?
Tak, tak. Tak, że, że jest to... No.
Wziąć. Normalnie chce się pić. Kurczę, bardzo fajne piwo.
No, jest ciekawe. No i kolejne ciekawe piwo na lato.
Ja myślę, że można... Ja myślę, że można to piwo ocenić.
No tak spoglądając wstecz na tydzień temu, to no jest ciekawsze piwo. Ta kombinacja goryczki z, z pszeniczniakiem, którą nam tu zaserwował. A dla mnie?
Masz jeszcze dużo, nie?
<laughs> Którą nam tu zaserwował antybrowar, no jest naprawdę fajna, jest orzeźwiające, chce się sięgać po kolejny łyk. I o to chodzi w piwie na lato, także ode mnie osiem i pół.
Dla mnie jest to solidna ósemka. Piwo chce się pić. Piwo jest dla mnie może nie klasycznym I P A, ale bardzo mocno zbliżone do tego, co lubię. Największy fenomen w tym piwie wzbudza to, że to piwo chce się po prostu pić. Ja w życiu czegoś takiego nie miałem, że każdy łyk zachęca do kolejnego. Może nawet powinienem dać wyższą ocenę, ale solidna ósemka, powtarzam. Ósemka z plusem nawet może.
No dobra, to co, żegnamy się, nie?
No.
Także do zobaczenia w kolejną środę. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach.
Przede wszystkim komentarzach.
No. Do zobaczenia.
Na razie.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
I zdrowie browaru antybrowar.
Zdrowie browaru antybrowar.